Mamy 1 marca 2025 roku. Tak jest na zewnątrz, śnieg. Wyszłam rano do sklepu, ale <clears throat> bardzo ciężko się szło. Trochę ślisko. Także tylko jakieś malutkie zakupy i siedzimy w domku. I tak minął kolejny dzień. Dzisiaj mamy, że tak powiem, Matki Boskiej Pieniężnej. Przyszła wypłata, także miły, miły dzionek. I cóż, dzień przeleciał, kolejny dzień. Deszcz, sztorm, teraz coraz większy i większy wiatr, deszcz pada. Oczywiście takie kręcenie się po domu. W wiadomościach non-stop Trump, Żeleński, różne teorie. Nie wiem, jak to się wszystko skończy. Zobaczymy. Nie brzmi to ciekawie. Na Facebooku widziałam, że jest bardzo dużo takich wrogich komentarzy na tematy ukraińskie. Nie wiem, trochę takie zagrożenie jest, bo jednak tak jak Trump powiedział, Żeleński gra trzecią wojnę światową i chce kolejne kraje wciągnąć do wojny, bo ludzie już nie chcą z Ukraińcy walczyć. Niestety. Z tej desperacji, z nudów zaczęłam czytać książkę i tutaj mam taką książkę obyczajową napisaną o życiu biednych ludzi w latach 70. Na Islandii, konkretnie w Reykjaviku. Tutaj jest ta autorka. Ona jest chyba młodsza ode mnie i tutaj opisała całą swoją historię. Jej matka była samotną matką z pięciorkiem dzieci i mieszkała tutaj w takiej budynku, w takim kompleksie dla bardzo biednych rodzin i potrafiła z tej pomocy państwa utrzymać się z tym pięciorgiem dzieci. I w tej książce widać, jakie różnice między Polską a Islandią obyczajowe są tutaj. I jak tutaj czytałam, to ta jej matka, jak już miała dwoje dzieci i miała jakiegoś tam kandydata na męża, który chciał się z nią ożenić, To stwierdziła, że jest jeszcze zbyt młoda, żeby wychodzić za mąż. Samotna dziewczyna z dwójką dzieci. W końcu jednak wyszła za mąż za tego pana i miała z nim troje dzieci, trzecie dziecko, później jeszcze czwarte i piąte. Nadużywanie alkoholu i te sprawy. No ciekawa, taka po prostu obyczajowa, taka, jakie lubię książki.